To będzie przygoda, która zaczyna się od rzucenia mapy na stół i od tego, że planowanie to pierwszy krok do każdej podróży. Później przychodzi czas na odpalenie auta, co na Podhalu nie zawsze jest takie proste. Problem jest taki, że nie znam się na autach, a wycieraczki przecież działają. Szukanie inspiracji jest jak szukanie samego siebie. Tak naprawdę szukamy jej w głębi nas samych, a pomocne jest też wydobywanie jej poprzez wystawianie się na różne bodźce, zmianę środowiska, zmianę sposobu myślenia. Dla mnie najważniejszym elementem do bycia kreatywnym jest kontakt z naturą i podróż. Na szczęście oba te elementy da się ze sobą połączyć. Kluczem do zdjęcia jest światło, bo to w końcu światło sprawia, że widzimy to, co widzimy. A w górach najistotniejsze jest właśnie złapanie odpowiedniego momentu, odpowiedniego światła. Zmiany warunków są zazwyczaj najbardziej fotogeniczne. Ten moment przemiany najczęściej objawia się zaskakującym i dynamicznym spektaklem świetlnym. Lubi nas zaskakiwać swoimi formami. A akurat dziś mamy tu bardzo ciekawą mgłę i zbiera się na ładny zachód. Teraz zostaje nam tylko rozłożyć naszą scenografię i czekać na odpowiedni moment. Dzisiaj poluję na jakąś nocną fotkę. Najpierw szukam odpowiedniego kadru. Tutaj nawet kilka centymetrów ma duże znaczenie i wpływ na to, jak nasza fotografia finalnie będzie wyglądać. A gdy już odpowiednio się ściemni i pojawi się dokładnie ten moment, na który czekam, to przełączam na tryb nocny, który w kilka sekund naświetli moje zdjęcie, tak aby nawet w nocy było jasne i ostre. Pamiętaj, że najlepszy aparat to ten, który masz pod ręką, a zdjęcie wychodzi najlepsze wtedy, kiedy masz na niego pomysł. Teraz pokażę Wam kilka zdjęć, które udało mi się ustrzelić i zauważycie, jak ten kadr tutaj ewoluował, jak popracowałem nad scenografią i jak zagrałem czołówką oraz parą z ust.